Czy Narodowy Bank Polski tonie? Wybuchł kolejny granat, ale należało się tego spodziewać. NBP w wyniku straty, którą poniósł w 2023 roku, wykazał na koniec roku ujemny kapitał własny i rezerwowy. Z bilansu banku wynika, że wynoszą one obecnie nieco ponad 10 miliardów złotych, ale na minusie. A jeszcze we wrześniu 2022 roku wynosiły one ponad 118 miliardów złotych na plusie. Zastanawiające. Prezes Glapiński na konferencji prasowej stwierdził, że trochę go te ujemne kapitały niepokoją. I słusznie, nie tylko jego niepokoją. Gdyby nie fakt, że NBP jest bankiem centralnym, jego wynik finansowy i ujemne kapitały własne zmiotłyby cały zarząd z powierzchni ziemi w mgnieniu oka. W każdym banku komercyjnym taka sytuacja zakończyłaby się upadłością. Narodowy Bank Polski jednak nie zbankrutuje i to jest dobra informacja. Ciekawe jednak, jak się zachowa bank, kiedy znowu osiągnie duży zysk. Czy zaksięguje ten zysk i zgodnie z ustawą przeleje go do budżetu państwa, czy może zamiast tego zwiększy fundusze własne, żeby przestały być ujemne? Poczekamy, zobaczymy.